Cześć! Omawiając system Myfarog autorstwa Varga Vikernesa, wspomniałem także o istnieniu modułu The Coming poświęconego tak zwanej mrocznej przyszłości. Nie jest to pierwsze podejście Varga Vikernesa do kreowania takiej wizji mrocznej przyszłości. Pierwszym, można powiedzieć, było opowiadanie Strażnik, które napisał jakoś na początku lat dziewięćdziesiątych. Nawiązując do jego twórczości, można powiedzieć, że o ile oryginalny Myfarog to jest coś jak Det som en gang var, czyli to, co było kiedyś, taka próba stworzenia systemu, który nawiązuje do czasów wczesnego, wczesnego średniowiecza, tak z kolei The Coming jest tym, czym był, jest Chthis Liset Tar Os, czyli światem, który został owładnięty przez idee uważane przez Varga za złe, niszczące i destrukcyjne. I w efekcie zaprezentował nam taki świat w The Coming. Świat w The Coming jest, można powiedzieć, bardzo bliski naszej rzeczywistości z paroma różnicami. Po pierwsze, jest to świat kończ- kończących się surowców. W wyniku serii katastrof elektrowni atomowych ludzkość zdecydowała się zrezygnować z tego taniego i naj, najbardziej efektywnego źródła energii, co z kolei prowadzi do chronicznego braku surowców. Ten z kolei, jak nie trudno się domyśleć, prowadzi do serii wojen między głównymi siłami, przy czym nie są to wojny najczęściej toczone bezpośrednio między tymi państwami, ale tak zwane wojny proxy, toczone gdzieś na obrzeżach z udziałem innych państw, które realizują interesy głównych graczy świata. Jakby tego było mało, część kontynentu afrykańskiego czy południowoamerykańskiego, a także Indochin, została zdziesiątkowana przez wirus określany jako Greed, który przemienia ludzi w istoty, można powiedzieć, podobne do klasycznych zombie. Świat dzieli się na kilka bloków, z których część kontrolowana jest przez ponadnarodowe korporacje i siły stojące w cieniu, takie jak NATO, Unia Europejska czy Ameryka, a część krajów zachowuje pewną niezależność od tego systemu, jednak płacąc za to brakiem jakiejkolwiek wolności, całkowitą kontrolą państwa. I tak mamy na przykład w Rosji, czy w Korei Północnej, albo w Chinach lub w Syrii lub w Iranie. Świat ten jest w coraz mniejszym stopniu kontrolowany przez jakiekolwiek zasady dotyczące prawa i praworządności, a w coraz większym stopniu przez głód, choroby i prawo silniejszego. Oczywiście w takim świecie jest dużo miejsca na tworzenie się fanatyzmów, nowych kultów religijnych, a także tych, którzy twierdzą, że są to czasy ostateczne i że już za chwilę przyjdzie tak zwany Mesjasz i przywróci światu jego naturalny porządek. Nie jest to więc świat zupełnie nasz, jest to świat o wiele bardziej niebezpieczny, mroczny, ponury i nieprzyjemny do życia, ograniczony, jeżeli chodzi o swobodę zarówno w dostępie do przede wszystkim surowców, jak i do informacji, i taki, w którym żyje się na pewno o wiele trudniej. Prezentując ten świat, Varg Vikernes nie poświęcił mu aż tak dużo miejsca w wersji mikro. The Coming prezentuje nam rzeczywistość w skali makro, czyli z punktu widzenia ogólnoświatowego. To, to co mi w tym systemie, w tym podręczniku właściwie brakuje, to właśnie zaprezentowanie tego, jak miałby wyglądać ten świat w skali mikro, poszczególnych państw czy miast. Oczywiście wiadomo, że tutaj wchodziły w grę ograniczenia natury ilości, związanej z ilością stron, bo jak wspomniałem, jest to dość krótki dodatek, więc siłą rzeczy autor nie mógł sobie pozwolić na opisywanie detaliczne wszystkiego, zwłaszcza że chciał jednak sporo miejsca poświęcić nowym aspektom mechaniki. A te są moim zdaniem całkiem ciekawe. Po pierwsze, dostajemy spory fragmencik poświęcony chorobom fizycznym i psychicznym, które czynią z postaci osoby czasami mniej przewidywalne. Nie wiemy tak naprawdę, co może spotkać postać, jeżeli jest chora, bo efekty mogą być różne. Zwłaszcza dotyczy to chorób psychicznych, które pozwalają na przykład mistrzowi gry w określonych momentach przejąć kontrolę nad postacią lub wymusić określone zachowania wynikające właśnie z tej choroby, nawet jeżeli gracz kierujący się zdrowym rozsądkiem i logiką w życiu by takich rzeczy nie zrobił. To fakt, że jest chory, sprawia, że istnieje szansa, że i tak to zrobi. Dużo miejsca poświęcono zasadom dotyczącym nowej broni, zwłaszcza broni palnej, i przyznaję, że bardzo mi się one spodobały. Są one dość klarowne, są one sensownie zrobione i są one przede wszystkim proste i w miarę przyjemne w użyciu. W wielu systemach R P G zasady dotyczące broni palnej są często bardzo mocno komplikowane, moim zdaniem niepotrzebnie, i sprawiają, że używanie jej jest ciężkie. Tutaj akurat zostało to pokazane całkiem, całkiem dobrze i moim zdaniem sprawdza się nieźle. Trochę miejsca poświęcono także koncepcjom tego, jakie przygody można przeżywać w tym świecie, chociaż znowu moim zdaniem zabrakłoby, zabrakło tutaj takiej powiedzmy jednej konkretnej przygody. Przydałby się po prostu jeden scenariusz, nawet nie jakiś specjalnie wymyślny, ale taki, który by nam prezentował rzeczywiście koncepcję przygody od początku do końca. Nie było tego w podstawce do Myfarog, więc nie ma tego i tutaj. I moim zdaniem trochę szkoda, bo system by na tym zyskał.
Czy więc Myfar- The Coming jest czymś ciekawym? Tak, jest czymś ciekawym, jest interesującą alternatywą dla podstawki Myfarog, zwłaszcza że rezygnuje z paru istotnych elementów świata czy mechaniki przedstawionej w podstawce. Mianowicie nie ma tutaj magii, nie ma tutaj religii jako czynnika, który by wpływał na naszą codzienność, tak jak w The Coming, gdzie, przepraszam, tak jak w Myfarog, gdzie występują jednak bogowie. Tutaj możemy właściwie przyjąć, że istnieją, ale mechanika bezpośrednio nie wpływa na religię. Także jest to system, jeżeli ktoś grał już w Myfarog i chciałby sobie właśnie pograć w coś w mrocznej przyszłości, to jak najbardziej dodatek ten jest dla niego ciekawą opcją. Aczkolwiek moim zdaniem przydałoby, chciałoby się więcej. Chciałoby się, żeby jednak było tutaj trochę więcej materiałów poświęconych właśnie opisowi świata w skali mikro, do konkretnych koncepcji przygód i tak dalej, czy na przykład tego, co mi chyba najbardziej zabrakło w tym module i o czym powinienem wspomnieć, czyli koncepcji budowy drużyny. O ile w Myfarog jest to mniej więcej określone, tak w The Coming brakuje mi jakiejkolwiek koncepcji, która by miała łączyć postacie. Autor zakłada, że bohaterowie muszą już się znać na początku i już tworzyć jakąś organizację lub coś takiego. Tymczasem y, przydałoby się, żebyśmy dostali na przykład y, założenia, które by sprawiały, że bohaterowie, często sobie zupełnie obcy, jakoś tam się łączą, spotykają i tak dalej. Wszystko to zostawiono w, w gestii y, mistrza gry. Może to i dobrze, może, i to, mo, może to i wymusza do pewnego stopnia kreatywność, ale z drugiej strony w dzisiejszych czasach, kiedy ludzie cenią sobie otrzymanie maksymalnie dużej dawki informacji na początku, w postaci właśnie po zakupie gry, to uważam, że jest to pewne niedopatrzenie. Niemniej, jeżeli kupiliście Myfarog i interesują Was inne elementy związane z tym systemem, to The Coming jest na pewno czymś, co warto nabyć, choćby właśnie po to, żeby zapoznać się z taką wizją, jaką tutaj Varg Vikernes stworzył.